Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z kluczowym pytaniem. Pytaniem, które Jezus stawia swoim słuchaczom, które odnosimy do swoich czasów, które staramy się zrozumieć, na nie odpowiedzieć i znaleźć w nim, w tym pytaniu sens dla swojego życia. Dzisiejsze pytanie brzmi, co jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczają ci się grzechy twoje, czy wstań i chodź? Świat codziennych wydarzeń, w którym uczestniczymy, stawia wciąż nas w takich sytuacjach, w których musimy dokonać wyboru. Jaką opcję swojego życia wybrać? Jakie rozwiązanie wybrać w swoim życiu w odniesieniu do konkretnej sytuacji? Dzisiejsze pytanie pada w kontekście człowieka sparaliżowanego Jezusa. Ze względu wiarę i na determinację tych osób, które przyniosły sparaliżowanego, Jezus najpierw odpuszcza grzechy, a później uzdrawia. Kontekst tego pytania wskazuje, czy łatwiej jest uzdrowić człowieka i zostawić go z problemami wewnętrznymi, które wciąż będą ciążyć, wciąż będą stanowić przeszkodę, które wciąż będą zniewalać człowieka. To pokazuje pewną sytuację człowieka, że nie wystarczy nieraz tylko zewnętrznie uzdrowić człowieka, nie dotykając jego wnętrza. Być może to, co kryje się we wnętrzu człowieka, jest czasami zdecydowanie większym problemem niż to, co widać na zewnątrz, a więc objawy jakiejś choroby. Chrystus może wszystko. Może uzdrowić i odpuścić grzechy. Żeby nie było wątpliwości co do tego, kim On jest, kim jest Jezus, wobec niedowiarstwa świadków Chrystus dokonuje dwóch rzeczy. I odpuszcza grzechy, i uzdrawia. Dla świadków tego wydarzenia uwolnienie z grzechów to tylko były słowa. Tego nie widać, natomiast widać uzdrowienie fizyczne. Stąd Chrystus, pokazując im bardzo wyraźnie swoją osobę jako Mesjasza, zarówno dokonuje wewnętrznej przemiany tego człowieka, a więc uwalnia go z grzechów, ale także dokonuje zewnętrznej przemiany, uzdrawiając tego człowieka z choroby. Co jest łatwiej powiedzieć, zrobić? Właśnie w tym kierunku poszła moja refleksja z tym pytaniem. Jaki sposób działania wybieramy w swoim życiu? Czy bardziej skupiamy się na tym, co mówimy, czy na tym, co robimy? Czy wybieramy wersję łatwiejszą, czy trudniejszą? Czy skupiamy się na tym, co jest bardziej widoczne, czy dla nas ważne jest to, co jest duchowe? Chrystus ma o wiele łatwiej niż człowiek, ponieważ Chrystus widzi człowieka całościowo. Natomiast my bardzo mocno przykuwamy uwagę do tego, co jest zewnętrzne i to w jakiś sposób sprawia naszą radość. To jest też pewnym wyznacznikiem naszej skuteczności działania. Najciekawsze w tym pytaniu Chrystusa jest to, że obie opcje są ważne, że obie opcje są dobre i warto by było zrealizować Obydwa rozwiązania, a więc odpuścić grzechy i uzdrowić. Może właśnie potrzebujemy wobec tego pytania postawy, dojrzałości, takiego skoku co do jakości w swoim działaniu. Może potrzebujemy właśnie tego przejścia od prostych rozwiązań do bardziej skomplikowanych, od słów do czynów, od widocznych owoców naszego działania do bardziej duchowych. Co może sprawić właśnie ten skok jakości w naszym życiu, a więc to przejście niełatwe w naszym życiu od słów do czynów, od świata fizycznego do świata duchowego, od prostych rozwiązań do trudniejszych rozwiązań? Może fakt, który jest zawarty w pytaniu Jezusa, że jedno i drugie jest ważne. I istotne dla tego człowieka jest nie tylko uzdrowienie fizyczne z choroby, ale też jest ważne i konieczne uzdrowienie wewnętrzne, odpuszczenie grzechów. Stąd analizując swoje życie, podchodząc do różnych spraw, szukając pewnego właściwego rozwiązania pewnych sytuacji, może warto byśmy zwrócili uwagę, że to proste rozwiązanie jest ważne, ale też ważne jest to trudniejsze rozwiązanie. Ważne są słowa, ale ważne są też konkretne czyny. Ważny jest świat fizyczny, ale ważny jest też świat duchowy. To wszystko jest ważne nie tylko dla nas, ale też dla innych osób. Może starając się odpowiedzieć na to pytanie, co jest łatwiej, co jest prościej w naszym życiu, żebyśmy potrafili zdobyć się na taką odwagę przyznania do tego, jakie opcje są w naszym życiu, jakimi opcjami rządzimy się w swoim życiu codziennym. Może warto, idąc za tym pytaniem, odpowiedzieć sobie, dlaczego idę właśnie tą właśnie drogą. Może prostszego, może trudniejszego rozwiązania. Czemu idę za słowami, a nie za czynami, albo na odwrót? Czemu bardziej skupiam się na świecie fizycznym, a nie na duchowym, albo bardziej wygodny dla mnie jest świat duchowy, a nie fizyczny? Co jest dla ciebie w twoim życiu prostsze i dlaczego za tym się właśnie opowiadasz? Może przez kolejne dni, angażując się w różne sytuacje, zwróćmy uwagę na to, jakie opcje wybieramy, co jest nam prościej, co jest dla nas łatwiejsze i dlaczego akurat takie opcje wybieramy. I czy nie potrafimy, czy nie stać nas na trudniejszą, bardziej wymagającą wersję właśnie realizacji jakiegoś zadania? Chrystus nie dał wątpliwości swoim rozwiązaniem i odpuścił grzechy i uzdrowił fizycznie. Może warto, żebyś ty sam w siebie uwierzył i zobaczył, że Chrystus zaprasza cię do tego, żebyś realizował i prostszą, i trudniejszą wersję i daje ci ku temu zdolności, abyś je wypełnił.